Dzisiaj moim gościem jest Krzysiek Chwaliński. Na co dzień pracuje w R M F Max, w R M F Classic, ale hobbystycznie fotografuje w sposób zaawansowany. Dzisiaj widziałem to na zdjęciach, które pokazałeś.
Dzień dobry, dziękuję.
I też uprawiasz turystykę szeroko rozumianą. Lubisz jeździć, lubisz zwiedzać świat. Dzisiaj pokazałeś w Krzeszowie zdjęcia z Gruzji, obrazy z Gruzji, były też filmiki. Nasze spotkanie trwało dwie godziny. Myśl, a miało trwać godzinę.
A miało trwać godzinę.
Chciałbym, że spokojnie dwie godziny jeszcze byśmy wszyscy wytrzymali, bo tych zdjęć świetnych było tyle. Standardowe pytanie, jak to się stało, że ta Gruzja tak, tak, że tak się zakochałeś w Gruzji?
Wiesz co, wyjazd mój do Gruzji i Gruzja wyszła przez przypadek. Może zacznę od samego początku. Ja panicznie bałem się latać.
Latania. Mhm.
Więc jak się bałem latać, no to wakacje, Chorwacja, Bałkany.
Samochód,
Tak, tak, samochodem raczej czułem się tutaj bezpiecznie. Ale zupełnie znienacka zostałem zaproszony przez Klaudię Gawor, zwyciężczynię X Factora, mhm. do tego, żeby pojechać do Gruzji. Byłem radio i muzyka i tam jak grywałem kiedyś na, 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 na basie, jak się śmieje mój, mój znajomy, mam gitarę basową, więc czasami robiłem z tego jakby tam użytek, użytek.
czyli radio i muzyka.
No w każdym razie basista, który jechał wtedy z Klaudią na White Bridge Festival, który organizował z kolei Kotę, którego dzisiaj poznałeś, który nam dzisiaj też pięknie, ładnie opowiadał o, o Gruzji.
Mhm.
I Klaudia mnie zaprosiła do tego, żeby zagrać w trzech piosenkach na gitarze basowej, bo basista grał również na saksofonie. Jacek Pietrzak, genialny, genialny muzyk. Zresztą cała, cała ekipa fantastyczna. No i wtedy musiałem się zdecydować dosyć szybko. Pomógł Krzysztof Zapart, baloniarz, balonista, który jest wicemistrzem Europy albo wicemistrzem świata. No w każdym razie wielokrotnie reprezentował, reprezentował nasz kraj na różnych zawodach balonowych na całym świecie. Mówi, to ja cię tutaj przyzwyczaję do tego lotu, jedź śmiało. I rzeczywiście wsiadłem do kosza balonowego, polecieliśmy, okazało się, że, że mogę pokonać ten lęk. Wsiadłem do samolotu, pojechałem do Gruzji i ten festiwal.
Wysiadasz w tej, wysiadasz w tej Gruzji. Na lotnisku oczywiście.
I Kotę wita nas facet, wiesz, który, którego widzę pierwszy raz w życiu.
Mhm.
To jest bardzo uderzające i bardzo ważne, bo to odczuwam za każdym razem, kiedy jestem w Gruzji. Widzę te jego szerokie ramiona, ściska mnie, mówi witaj brat. Pierwszy raz się widzimy. Zaczynamy rozmawiać i trzydzieści kilometrów, które jest od lotniska do Kutaisi, tam gdzie byliśmy zakwaterowani. <clears throat> Rozmawiamy, jakbyśmy się znali Zawsze. I to jest taka, taka charakterystyczna cecha Gruzinów i myślę, że też dlatego ta Gruzja tak mocno weszła mi w głowę. Jakąś...
Poczułeś więź.
Tak, i, i taką serdeczność od nich i, i takie zaproszenie do tego, żeby, żeby, żeby zobaczyć ten kraj. Oni wtedy nam na tym White Bridge Festiwalu, oprócz koncertów, zaoferowali zwiedzanie, pokazali nam kilka takich fajnych punktów. Wiadomo, impreza muzyczna, dużo...
Muzyki.
Tak, dużo muzyki. Czaczy i wina, nie ukrywajmy, bo to jest nierozerwalny temat jakby w, w, w Gruzji. Było po prostu fantastycznie. Zaraziłem się.
Czacza dla naszych widzów, y, y, tylko powiem, mocny alkohol.
Mocny alkohol.
Mocny to znaczy, że musi mieć siedemdziesiąt procent, jak się go robi.
Tak, ale jak słyszałeś, Gruzini uznają to za lekarstwo i tak, i rzeczywiście Katar ostatnio, tak, tak, się okazało, że, że tak.
Używają do wszystkiego. Leczy. Tak.
No więc już wtedy po pierwsze jakby nawiązałem taką bliższą nić porozumienia z Kotem. Kote też organizuje, jest podróżnikiem sam, ale organizuje też mhm. wyprawy po, po Gruzji. W ogóle niebywała postać, bo eksploruje tę swoją Gruzję na wszystkie możliwe sposoby, podróżniczo, kulinarnie, historycznie, filozoficznie.
No właśnie, i tutaj chciałbym ci zadać takie pytanie, które się będzie składało z trzech słów. Jakbyś krótko do każdego z tych trzech słów powiedział. Bo to jest pytanie, które wynika z tego spotkania z tobą dzisiaj, z, z tego wspólnego oglądania zdjęć, z rozmowy, z połączenia się z kotem.
Mhm.
Kotem, kotę, tak? Dobrze mówię? Z kotem, kotę.
Kote kotem wszystko przechodzi.
To powiedz, Konstantin Nakwebe.
Konstantin Nakwebe.
Z Konstantinem. Ludzie, jedzenie i widoki. Jakbyś tak do każdego z tych trzech słów powiedział coś o, o, o Gruzji.
Mhm.
Ludzie.
Ludzie dla mnie, tak jak już mówiłem, serdeczni, otwarci. Oczywiście nie wszędzie i nie, nie, nie wszyscy, bo ciężko tam, wiesz, jakby sobie wyobrazić, że gdzieś po ulicy ludzie tam cię zaczepiają, bo jesteś przybyszem.
Tak.
Ale co ważne, tego przybysza zawsze traktują jako gościa. W sensie spotkasz kogoś i zapytasz o coś, obojętnie o drogę, o, o guest house, o, o dom, o możliwość przejazdu. Ja nigdy się, a byłem kilka razy już w Gruzji, nigdy, nigdy tam się nie, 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 nie wiesz, nie, nie, nie spotkałem z jakąś odmową, czy z jakimś takim potraktowaniem, no tak jak się zdarza w, w innych krajach, niestety.
Czyli ludzie są przyjaźni i otwarci do drugiego człowieka.
Plus Polacy mają za Lecha Kaczyńskiego i za Roberta Lewandowskiego i to
A dlaczego za Roberta Lewandowskiego?
uwielbiają piłkę, piłkę nożną, jakby ta ich reprezentacja, wiesz, no gra jak gra, chociaż mają ostatnio piłkarza w, w Lidze Mistrzów i widzisz, nie pamiętam teraz jego imienia i nazwiska, tutaj syn mu, mój pewnie by pomógł, ale ja nie pamiętam.
Aha.
Natomiast mocno Robertowi kibicują.
Kibicują.
Lech Kaczyński, wiadomo, Takie jawne postawienie się Rosji i, i Putinowi, więc, więc za to nas lubią. Gościnność gruzy, gruzińska, jak już wchodzisz w próg kogoś domu, no to już jesteś traktowany jako gość. W sensie częstują cię wszystkim tym, czym, czym, czym mają najlepszym. No, czujesz się po prostu jak, jak gość, nie? To, to nie, nie jesteś, wiesz, takim człowiekiem, który przyjechał zwiedzać i ktoś tam ci robi jakiegoś focha, tylko mm, wiesz, o co mi chodzi.
Tak, wiem, o co ci chodzi. Docieramy już do tego domu. Zanim do niego dotarliśmy, musieliśmy pokonać jakąś odległość karkołomnej drogą i, i po tej karkołomnymi drogami, które dzisiaj widzieliśmy, i, i między lotniskiem a tym domem gruzińskim są widoki.
<laughs> Ale poczekaj, bo jeszcze... Mhm.
No i teraz to słowo widoki.
No widoki są, wiesz, zapierające dech w piersiach. Dla mnie, mm, jako człowieka, który gdzieś tam kocha też fotografię, no to wymarzone miejsca na ziemi. Po pierwsze masz Wielki Kaukaz, czyli szczyty pięciotysięczników z, z szachrą, ośnieżone, zamglone.
Ośnieżony.
To zależy, kiedy pojedziesz i jak to, jak to wszystko wygląda. Masz Swanetię, która ma najpiękniejsze łąki na, na, na świecie. W, w Uszguli szczyt Szchara, który ma pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt metrów, o ile dobrze pamiętam. No i Malachit, do tego często, gęsto dzikie konie, stada jakichś owiec.
No, ten, ten, ten kolor trawy, który dzisiaj zobaczyliśmy na twoich zdjęciach, to...
No i właśnie, to wygląda, mam wrażenie, wiesz, na, na, na żywo jeszcze lepiej, nie?
Że, że to aż, że, że to aż, że aż się nie chce wierzyć, że, że tak to wygląda.
Bo tak, i, i, i tak, tak, tak jest. Rzeczywiście tak, tak jest. A do tego e, mamy zachodnie wybrzeże, czyli e, Batumi, Machinjauri e, i jakby klimat taki no, mocno nad, nadmorski, więc jeżeli lubisz morze, lubisz wielkie fale. Zresztą e, przy Batumi i Machinjauri jest bardzo dużo surferów, więc tych zdjęć też nie udało mi się dzisiaj pokazać, e, ale to też pięknie tam gra i fotograficznie naprawdę świetnie. E, Możesz zejść do podziemi jaskinia Prometeusza, nie mówiąc już o niezliczonej... No właśnie, dzisiaj nie pokazałem zdjęć z kanionów Okatse i Martwili. To są kaniony, które są poszatkowane ciekami wodnymi, wodospadami, jest ich mnóstwo mhm. i to są takie miejsca, że rzeczywiście, no wiesz, stoisz z aparatem i się cieszysz po prostu.
Jak małe dziecko.
Tak, tak, dokładnie.
Jako fotograf to mówię, tak? No bo, bo, bo znam to uczucie, wie, wie, tak, znam to uczucie, kiedy trafiasz w miejsce, które wydaje ci się fotograficznym rajem, tak?
Dok- dokładnie. Wiesz, o czym mówisz.
I, i w zasadzie nie wiadomo, co wybrać. No i dobrze, dotarliśmy do tego gruzińskiego domu, mamy otwartych ludzi, zmęczyliśmy się po drodze, no i zaczynamy być głodni trochę. Chcemy, mhm. chcemy, chcemy jeść. Jest ta wieczorna kolacja, o której mówiłeś.
Super.
Nasz wywiad nie będzie trwał tyle, co, co, te, co te spotkania gruzińskie, że przemówienie potrafi trwać godzinę <laughs> albo i dłużej, tak, tak to powiedziałeś.
Spotkanie. Szkoda. Albo i dłużej nawet.
No jak już jesteśmy zmęczeni, chcemy jeść. I teraz gruzińskie jedzenie i napoje.
Wiesz co, tutaj muszę cię zaskoczyć, bo nie każdemu to gruzińskie jedzenie odpowiada. Mhm. Mnie tak, bo tam jest dużo mącznych rzeczy. Zdziwiło mnie bardzo dużo rzeczy bezmięsnych, ale też mają dużo takich mięsnych, mięsnych oczywiście też, też potraw. No ale haczapuri, haczapuri adżarskie, haczapuri z fasolą, czyli jakby ten taki placek nadziewany no właśnie fasolą, z, z jajkiem jeszcze jakimś. Gruzini mają fantastyczne sery, no i fantastyczne chinkali, chinkali, w zależności od tego, jak to tam kto wymawia. To są te pierożki słynne z, z rosołem.
Tak.
Absolutnie wyborna rzecz i
Tutaj już mam ślinkę, tak? Dobrze, przejdźmy do napojów. Bo powiedziałeś, powiedziałeś w naszej rozmowie, zanim jeszcze, jeszcze jak się umawialiśmy na, na to spotkanie tutaj, powiedziałeś takie, takie hasło: płynna śmierć.
napoje, napoje to oczywiście wino. Mhm. <laughs> A tak, to mówiłem o czaczy. No bo czacza, jak ty wspomniałeś, z kolei ma minimalnie siedemdziesiąt procent. To jest napój robiony też z winogron, z miąższu winogronowego. Gruzini się chwalą, że oni tam niczego nie, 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 tak.
Nie dodają żadnej chemii, cukru.
I to jest dziwne, bo nie oddzielają w procesie produkcji, bo to jest po prostu produkt, który zostaje w procesie produkcji wina. I trochę inaczej niż w Europie robią te, te, te wina, bo wykorzystują, tak jak powiedziałem, wszystko i nie oddzielają miąższu od, od tego, co zostaje w tym pierwszym jakby etapie tego mm, robienia wina. No i czacza jest rzeczywiście no bardzo, bardzo, bardzo silna. Dodają różnych rzeczy do, tych, do tej czaczy, między innymi marihuany. <laughs> Wtedy łatwiej może tą czaczę przełknąć. Nie jestem ekspertem, mhm. Dla mnie jest to za mocny alkohol, zdecydowanie wolę wina.
Ale zamarznięty nos leczy.
Lecz, leczy i to się przekonałem i, i katar. Ale wina to jest coś, co, co w Gruzji jest absolutnie fantastyczne. W Gru...
No właśnie, wejdę ci w słowo, Kote dzisiaj powiedział, że jest około sześćset gatunków winorośli na świecie.
Winorośli. pięćset dwadzieścia ileś jest w Gruzji.
E, tak, i, a Gruzja ma siedemdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych.
Tak, to jest niesamowite.
I, i niecałe cztery miliony ludzi, tak?
Mhm. Gruzja i, i wina to przede wszystkim Kachetia i, e, i region właśnie tam przy, przy, przy Kutaisi.
Bo też trzy sposoby robienia wina są, z tego co mówił Kote, tak zrozumiałem, że jest ten, te trzy sposoby produkcji wina, a my Polacy jeżdżący tam dopiero uczymy się tak naprawdę i trzeba powiedzieć to uczciwie, że yy, wiemy co jest, wiem, że wiemy co to jest wino.
Takie podstawowe. Wiesz, ja po...
Okazuje się, że nie mamy zielonego pojęcia na ten temat, co to jest wino.
Wiesz co, ja nie, ja właśnie tutaj bym polemizował z Kote i często zresztą z nim polemizuję i tutaj mhm. się spieramy, bo, mm, bo uważam, że, że w ostatnim dziesięcioleciu, w ostatniej dekadzie bardzo się tutaj gusta Polaków zmieniły i wyrobiły i wiemy, co to jest dobre, mhm. dobre wino, może dzięki też trochę Gruzinom, ale rzeczywiście trzeba im oddać, że te wina robią pyszne, cudowne i białe, i, i czerwone. Tak się składa, że też mam przyjemność znać winiarza Zurę, bardzo pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
właśnie, właśnie w Kutaisi. No i to, co on prezentuje w swojej winnicy, to jest absolutnie naprawdę... Ja jestem, mogę przyznać się tutaj bez bicia, jestem laikiem winnym, ale jego wina smakują po prostu wybornie jak, jak nic innego. Tradycja robienia wina na terenach Gruzji sięga siedmiu ośmiu tysięcy lat, więc to jest...
Tysięcy lat, tak. Kote dzisiaj o tym mówił.
Tak.
Jeszcze wrócę na chwilę do, tych, do tego jedzenia, bo tak mi, tak mi przyszło do głowy, że po tym jak, jak zobaczyłem arbuzy, ym, granaty, pomarańcze i y, ty powiedziałeś, że no, jak, jak tego nie jeść, nie?
No tak.
Na co Kote y, skwitował, że jak długo mógłbyś, można je, tak, ale jak długo można jeść?
Można jeść.
I, i, i mówił o tych, o tych jabłkach i naszych śliwkach, nie?
Mhm.
Czy my też jemy, a rosną te, te granaty i pomarańcze jak przy drogach, jak y, rosną po prostu.
Tak. I są na wyciągnięcie ręki. Tak, tak, to prawda. Z tym, że wiesz, to też, czy arbuzy na przykład, Gruzja też nie zapomnijmy, że słynie z upraw herbaty i tytoniu. To, to też jest jakby tutaj bardzo, bardzo ważna sprawa. Jeżeli chodzi o kulinarię, no to słynna sól z Svaneti.
Tak, którą chcieli y, Turcy, tak, czy, czy który to tam naród chciał przejąć, tak, zagrabić.
Tak, te kopalnie chcieli, no, no wiesz, tam najazdów było bardzo, bardzo dużo, więc przez te wszystkie stulecia, czy nawet tysiąclecia, no jakby walka między innymi właśnie o te kopalnie e, trwała. Ale co chciałem zauważyć, że wiesz, granat zjedzony tam, czy arbuz, czy pomarańcza jest absolutnie czymś innym.
Mhm. No tak, ja widziałem te, te miejsca, w których ty byłeś, wioski, położone nawet na dwóch tysiącach metrów. No, no to siłą natury musi to być tak czyste powietrze, tak, nieskażone, że te owoce i te półprodukty, które oni tam mają, są, są wspaniałe.
Mhm. No tak, tak, dokładnie.
Nie będziemy przedłużać, bo wiem, że jesteś troszeczkę jednak zmęczony, ponieważ dwie godziny spotkanie. Będziesz, tak, cztery godziny z Krakowa, <laughs> będziesz jeszcze robił takie spotkania o Gruzji, prezentację swoich zdjęć, tak mówiąc po prawdzie, bo to była prezentacja fotografii.
Cztery godziny pędziłem z Krakowa tutaj. Mhm.
Będziesz jeszcze robił w innych miejscach. Są takie plany? Może zaprosimy też,
Wiesz co, są takie plany. W planach jest...
może w Lubawce, bo była pani burmistrz dzisiaj.
O właśnie, to przypomniałeś, tak, tak, tak.
W Lubawce.
Może, może coś się uda tutaj, tutaj blisko. W planach jest w najbliższym czasie Stronie Śląskie, jest Gdańsk, jest Poznań, no i jest Kraków, w którym ostatnio e, zamieszkuję. Z tym, że jakby tutaj też e, zamieszkuję, od piętnastu lat mieszkam. <laughs> E,
To znaczy, że tak naprawdę jeszcze się nie wyprowadziłeś tutaj z naszych terenów. Że jeszcze, że jesteś połączony.
I chyba się nie, nie, to wiesz, chyba, chyba się nigdy nie, nie wyobrażę. Powiem ci szczerze, że przy okazji Gruzji tutaj to moje serce takie jest teraz podzielone trochę między właśnie tutaj Dolny Śląsk, południe Dolnego Śląska, mhm. czyli nasz ten teren, między Kraków, który uwielbiam i, i, i też kocham, i między, i to jest dziwne, Kutaisi.
Tak.
Bardzo mnie to Kutaisi z, mhm. i, i Gruzja bardzo mnie złapało. Ale o czym ja chciałem powiedzieć? O wystawach.
O wystawa, o, o prezentacji zdjęć.
No właśnie, bo to są, bo, bo w takiej formie jak dzisiaj mieliśmy takie pierwsze Miałem takie pierwsze spotkanie.
To była forma elektroniczna, oglądaliśmy na ekranie kinowym.
Tak. Zwykle jest to po prostu wystawa albo w takiej tradycyjnej formie, albo gdzieś tam w galeriach multimedialnych też. też.
I będzie można też z tobą porozmawiać na tych wystawach i, wy, i, i wymienić spostrzeżenia, bo byli też goście tutaj u nas, którzy byli w Gruzji tak jak ty.
No jasne, że tak. Mhm.
Potwierdzają wszystko, że to prawda, prawda i sama prawda. Krzysiu, jest mi niezmiernie miło, że nas odwiedziłeś. To było dla mnie bardzo inspirujące spotkanie. Zastanawiam się, gdzie spędzić najbliższy urlop.
Myślę, że Gruzja. To mi było bardzo miło, że mogłem tutaj poopowiadać, spotkać się z, z wami.
Myślę, że
Dziękuję za, za wszelką pomoc i przede wszystkim za, za zaproszenie.
zapraszamy na kolejne spotkania z fotografią Krzyśka Chwalińskiego, na których zobaczycie piękną, wspaniałą Gruzję, super, su, tak, ale super ludzie, super jedzenie yy, i widoki.
I nie tylko.
I na to wszystkich Państwa zapraszam. Dziękuję Ci za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Cześć.
Dziękuję.